Lombard na świecie szachy jest najbardziej skromnym elementem na planszy mały, pozornie nieznaczny, często postrzegany jako wydatkowany. Ale co, jeśli to postrzeganie jest złe? Co jeśli prawdziwa moc pionka nie leży w jego bezpośrednim potędze, ale w jego potencjalnym możliwościach zmiany przebiegu gry? Ponder, z ograniczonym ruchem i wrażliwością, kwestionuje nasze rozumienie władzy, uosabia paradoks osłabienia i siły, mikrokosmos ludzkiej kondycji. To jest to dualność, którą Adolf Anderssen, jeden z najbardziej znanych mistrzów szachowych dziewiętnastego wieku, wspaniale ujawnił jego odważne i niekonwencjonalne podejście do gry. Legendarna gra Andersena przeciwko Lionelowi Kieseritzky w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym r. jest często cytowana jako jeden z najbardziej genialnych pokazów strategii szachowej w historii. Była to gra, w której Anderssen chętnie poświęcił potężne utwory, w tym jego królowa i dwa wieżowiska, ze względu na jeden cel: ustawienie pionków w sposób, który ostatecznie doprowadziłby go do zwycięstwa. W tej grze podróż pionka, jej prosty marsz na całej planszy, stał się symbolem strategicznego geniuszu. Odważne ofiary Andersena pokazały światu, że nawet najmniejszy, najbardziej pozornie bezsilny kawałek może, przy odpowiednim pozycji, przesunąć równowagę całej gry. Dylemat tego pionka jest metaforą samego życia. Jak często my, jako jednostki, nie docenia naszej własnej władzy, ponieważ czujemy się niewielcy lub nieistotni w wielkim planie rzeczy. Podobnie jak pionki na szachownicy, często mówi się nam, aby pozostać na naszym miejscu, być cicho, zaakceptować rolę nam. Jednak historia jest pełna osób, które podobnie jak pionki Andersena zmieniły swoje okoliczności poprzez strategię i odporność. To, co gra Andersena przypomina nam, że siła nie zawsze dotyczy zewnętrznej mocy. Chodzi o rozpoznanie potencjału ukrytego w naszych ograniczeniach i wykorzystanie odpowiedniego momentu, aby odwrócić falę na naszą korzyść. W grze Andersena jego pionki nie były tylko kawałkami, były bronią. Nie postępowali w izolacji, ale w ramach większego planu strategicznego. Ich prawdziwa siła nie była w jej zdolności do przechwytywania kawałków, ale potencjalnie dotrzeć do drugiej strony planszy i awansować w Queens. Ta transformacja symbolizuje możliwość przekroczenia wstępnych ograniczeń. Moc pionka nie pochodzi od tego, co zaczyna, ale z zdolności ewolucji poprzez wytrwałość, cierpliwość i właściwą strategię. Genialna ofiara Andersena pokazała, że nawet najsłabszy utwór, grany z foresight i cel, może stać się siłą, która zmienia wynik gry. Również w życiu często spotykamy się z chwilami, w których pomimo szans poruszaj się strategicznie i cicho, aż nadejdzie moment, w którym możemy się uwolnić od ról, które zostały nam nałożone. Podobnie jak pionek, łatwo jest poczuć się uwięziony w okolicznościach lub wierzyć, że nasze małe wysiłki nie będą miały znaczenia w wielkim schemacie. Jednak gra Andersena przypomina, że Seal the Zero A nawet najmniejszy ruch, gdy część większego planu, może stać się monumentalna. Ponder może wydawać się słaby, ale jego potencjał jest ogromny. Patrząc w przyszłość, zbadamy sposoby, w jaki ten potencjał jest realizowany i jak inni, jak Nelson Mandela, wykorzystali własne chwile pozornej słabości, aby wzrosnąć do wielkości. Dylemat pionka to nie tylko kwestia władzy, jest to kwestia możliwości i wyboru postrzegania słabości jako podstawy siły. Historia życia Nelsona Mandeli jest jedną z najgłębszych demonstracji odporności psychologicznej, jaką ma świat. Widoczna słabość do wielkości. Dylemat pionka to nie tylko kwestia władzy. Jest to kwestia możliwości i wyboru postrzegania słabości jako podstawy siły. Historia życia Nelsona Mandeli jest jedną z najgłębszych demonstracji odporności psychologicznej, jakich świat kiedykolwiek był świadkiem. Podobnie jak pionek na szachownicy, Mandela wydawała się być przeznaczonym niepozornym, wydatkowanym elementem w rozległym meczu historii. Urodzony w głęboko podzielonym społeczeństwie, uwięzionym na dwadzieścia siedem lat i poddawany niewyobrażalnym trudnościom. Początkowo był postrzegany przez wielu jako pionek w walce o wolność, zwykłego gracza w większej bitwie ideologicznej, jednak jak pionek, który poprzez cierpliwość i wytrwałość dociera do drugiej strony zarządu i jest awansowana na królową. Podróż Mandeli była transformacją osobistą i polityczną. Czas w więzieniu Mandeli był pod wieloma względami psychologicznym tyglem, który sprawdził jego odporność na granice. Podczas gdy fizyczne ograniczenia jego pozbawienia wolności były poważne, to zmagania psychiczne i emocjonalne zagroziły, że go złamie. W pewnym momencie wielu złożyłoby rozpaczy lub szukało zemsty, ale Mandela uznał, że jego prawdziwa władza polegała na jego zdolności do przedefiniowania jego roli, nie tylko jako więźnia, ale jako przywódcy zdolnego do przekroczenia podziałów jego społeczeństwa. Zrozumiał, że aby zmienić przebieg historii, najpierw musiał zmienić sposób, w jaki widział siebie i rolę, jaką odegrał. Doświadczenie sprowadzenia do pionka w oczach ciemiężców stało się, w umyśle Mandeli, okazją do stworzenia własnej ścieżki i wzniesienia się ponad granice jego okoliczności. W grze w szachy pionki są często postrzegane jako najsłabsze elementy, popychane na linię frontu bez względu na ich przetrwanie. Ale sama natura podróży pionka, jej powolny, stały marsz, niesie w nim głęboką lekcję odporności. Podobnie jak pionek, Mandela został popchnięty na frontowe linie historii, poddawany systemowi, który go odczłowieczał, ale odmówił pochłonięcia go żan. Jego odporność nie polegała tylko na przetrwaniu jego uwięzienia. Chodziło o przekształcenie tego doświadczenia w coś potężnego. Postanowił wznieść się ponad swoje okoliczności, wykorzystać czas na rozwój, naukę i zastanowić się nad swoją rolą w większej walce o wolność. Odporność Mandeli nie była tylko psychologiczna, to było strategiczne. Pod wieloma względami jego czas w więzieniu odzwierciedlał strategiczny ruch pionka na szachownicy. Zawsze postępując, zawsze pozycjonując się na chwilę transformacji.
Zrozumiał, że jego wolność, podobnie jak promocja pionka, nie nadejdzie z dnia na dzień. Wymagałoby to ostrożnych, obliczonych ruchów, zrozumienia większej gry i możliwości wytrzymania nieuniknionych niepowodzeń. Jego zdolność do przekształcenia cierpienia w siłę, jego gniew w mądrość, jest świadectwem niezwykłej mocy psychologicznej, która może powstać nawet z najbardziej miażdżących okoliczności. Ta transformacja, podobnie jak promocja pionka, jest potężnym symbolem tego, co może się zdarzyć, kiedy zmieniamy nasze postrzeganie własnych ograniczeń. Mandela pokazała światu, że nawet w najciemniejszych chwilach istnieje możliwość wzrostu, transcendencji. Lombard, który początkowo mógł wydawać się nieznaczny, może zostać królem lub królową, całkowicie zmieniając przebieg gry. Życie Mandeli stanowi głębokie przypomnienie, że bez względu na to, jak bezsilnie możemy się czuć, moc zmiany gry leży w nas wszystkich. Podróż z pionka do króla dotyczy nie tylko okoliczności zewnętrznych. Chodzi o wewnętrzną transformację, która ma miejsce, gdy decydujemy się przejąć kontrolę nad naszą własną narracją. W dalszym ciągu badamy tę koncepcję transformacji. Zobaczymy, jak odporność i poświęcenie się odgrywają w świecie strategii i jak niektórzy muszą być gotowi zrezygnować z utworów, aby osiągnąć ostateczny cel. Lombard w spokojnym marszu może stać się o wiele więcej. Historia Mandeli pokazuje nam, że nawet najbardziej skromne początki mogą prowadzić do najbardziej monumentalnej zmian. W grze szachowej ofiara jest często postrzegana jako zło konieczne. To nie jest akt słabości, ale o głębokim znaczeniu strategicznym. Grandmasterzy rozumieją to domyślnie. Aby osiągnąć zwycięstwo, czasami trzeba zrezygnować nawet z najcenniejszych elementów na planszy. Garry Kasparow, jeden z największych szachów w historii, zademonstrował tę filozofię z niszczycielską precyzją w całej swojej karierze. Jego zrozumienie, kiedy i jak poświęcić kawałki, a zwłaszcza pionki, było znakiem rozpoznawczym jego geniuszu. Jednak ta koncepcja wykracza daleko poza szachownicę w życiu. Brutalna rzeczywistość strategii często obejmuje poświęcenie czegoś cennego dla większego celu. Podejście Kasparowa do szachów zostało zdefiniowane przez jego gotowość do postawienia się w trudnych sytuacjach, odważnych poświęceń i zmuszania przeciwników do pozycji, których musieli podejmować równie trudne decyzje. Rozumiał, że czasami, aby zdobyć przewagę, należy stworzyć poczucie niebezpieczeństwa, wywierając presję na przeciwnika, poświęcając pionka lub nawet w swoich słynnych meczach Kasparow często oferował utwór, najwyraźniej umieszczając się w niekorzystnej sytuacji, ale później odwróciła grę na swoją korzyść z genialnym kontratakiem. Ta strategia oferowania pionka była obliczonym ruchem manipulowania przepływem gry. Prawdziwe pytanie brzmi jednak, kim są pionki w naszym życiu?
Ludzie, zasoby lub możliwości, które są poświęcone ze względu na większą wizję? W świecie polityki, biznesu, a nawet osobistych związków często widzimy ludzi, którzy są poświęcani za większe dobra, świadomie lub nieświadomie. To trudna prawda, z którą wielu nie chce się konfrontować. Idea, że w dla każdego odnoszącego sukcesy przywódcy, dla każdej zwycięskiej sprawy, po drodze istnieje niezliczona liczba niewidzialnych poświęceń. Problem powstaje, gdy jednostki stają się pionkami w grze, w której nawet nie zdają sobie sprawy, że są częścią, kiedy są manipulowani i odrzucani, nie mając nic na losie. Jednak podobnie jak Kasparow poświęcił pionki w celu stworzenia możliwości, istnieje pewna agencja w tym procesie, jeśli jesteśmy tego świadomi. W życiu strategiczna ofiara często polega na wiedzy, kiedy puścić coś, aby zbudować coś lepszego. Ale kluczowe jest, abyśmy nie byli ślepo poświęcani przez innych. Kluczem polega na rozpoznaniu, kiedy jesteśmy wykorzystywani jako pionka w czyjejś grze i być może, co ważniejsze, wiedząc, jak przejąć kontrolę nad własną strategią. Jak unikamy bycia pionkiem, który jest poświęcony bez zgody? Jak zapewniamy, że poświęcenie, które dokonamy, odbywają się z myślą o większym celu, a nie w rezultacie? Gra innej osoby, a może co ważniejsze, wiedząc, jak przejąć kontrolę nad naszą własną strategią. Jak unikamy bycia pionkiem, który jest poświęcony bez zgody? Jak zapewniamy, że poświęcenie, które dokonamy, odbywają się z myślą o większym celu, a nie w wyniku manipulacji lub wyzysku? W szerszym kontekście gry szachowej życia musimy nauczyć się rozróżniać bycie pionkiem, który jest poświęcony w większym celu, a byciem pionkiem, który jest wykorzystywany do zysku kogoś innego. Wyzwaniem nie jest po prostu uznanie, kiedy poświęcenia są konieczne, ale zapewnienie, że nie zostajemy przeniesieni do stanowiska poświęcenia bez naszej zgody. Musimy być strategiczni w naszym życiu, rozumiejąc, kiedy dokonywać poświęceń i, co ważniejsze, kiedy chronić się przed poświęceniem przez innych. Opanowanie poświęcenia Kasparowa, jego zdolność do przekształcenia utraty utworu w chwilę okazji, uczy nas, że kluczem do przetrwania i sukcesu nie jest po prostu unikanie poświęcenia, ale przyjęcie go z celem. Ale kiedy idziemy naprzód, musimy zadać sobie pytanie, czy poświęcamy nasze ofiary w celu, w który naprawdę wierzymy, czy też jesteśmy zmuszeni do poświęcenia na rzecz czyjejś gry. W świecie szachów niektórzy babcie są znani ze swoich odważnych, agresywnych ruchów, podczas gdy inni są celebrowani ze względu na swoje ciche, niemal niezauważalne mistrzostwo. José Raúl Capablanca, jeden z największych szachów wszechczasów, był mistrzem tego ostatniego. Jego podejście do gry nie było jawną agresją, ale raczej subtelną strategiczną dominacją. Geniusz Capablanki polegał na jego zdolności do kontrolowania przepływu gry bez pośpiechu, jak pionek powoli rozwijający się na całej planszy. Strategia Capablanki dotyczyła pozycjonowania, cierpliwości i starannego gromadzenia się władzy.
Jego spokojna i skomponowana postawa często ukrywała zaciekli błyskotliwość, gdy ostrożnie manipulował ruchami przeciwnika, czekając na odpowiedni moment. Gra Capablanki charakteryzowała się niezrównanym zrozumieniem podstawowych zasad. Nie polegał na krzykliwej taktyce ani dramatycznych ofiarach, ale skupił się na sztuce pozycjonowania. Był mistrzem tworzenia pozornie zwykłych pozycji, które przy odpowiednich ruchach stopniowo zamieniają się w zwycięską przewagę. Lombard, często postrzegany jako najmniej efektowny utwór na planszy, odegrał centralną rolę w strategii Capablanki. Dla niego powolny i stały postęp pionka był potężnym narzędziem w tworzeniu niezbędnego fundamentu dla ostatecznego zwycięstwa. To, co rozumiał Capablanca i to, co od tego czasu przyjęło wielu współczesnych babci, to to, że prawdziwe mistrzostwo w szachach i być może w życiu, nie z spektakularnego lub bezpośredniego, ale z możliwości dominowania, powolnego i stałego bez potrzeby ciągłej uwagi lub wyświetlania. Spokojne podejście strategiczne Capablanki stanowi potężne przypomnienie wartości cierpliwości i dyscypliny w świecie, który często ceni szybkość i natychmiastową satysfakcję. Metoda Capablanki była świadectwem cichej siły, która wiąże się z stałym, celowym działaniem. Jego zdolność do wywierania presji bezjawnej była kluczem do jego sukcesu. Podobnie jak ruch pionka na całym świecie, strategia Capablanki była stopniowym postępem w kierunku dominacji. Nie spieszył swoich kawałków do bitwy, ale zamiast tego czekał na idealny moment na uderzenie. To powolne nagromadzenie często sprawiło, że jego przeciwnicy zdezorientowani i niepewni, niepewne, jak radzić sobie z rosnącym napięciem. Capablanca zrozumiał, że sukces, zarówno pod szachem, jak i w życiu, jest często wynikiem położenia podstaw. Jego kawałki do bitwy, ale zamiast tego czekał na idealny moment na uderzenie. To powolne nagromadzenie często sprawiło, że jego przeciwnicy zdezorientowani i niepewni, niepewne, jak radzić sobie z rosnącym napięciem. Capablanca zrozumiał, że sukces, zarówno pod szachem, jak i w życiu, jest często wynikiem położenia gruntów, czyniących niewielkie przyrostowe kroki w kierunku większego celu. Jego styl pokazał, że gdy pionek musi się rozwijać krok po kroku, prawdziwa dominacja nie pochodzi z pośpiechu do końca, ale od poruszania się do przodu strategicznie, cicho i z celem. W życiu często mamy do czynienia z sytuacjami, w których głośne, szybkie rozwiązania wydają się najbardziej atrakcyjne. Jednak filozofia Capablanki sugeruje, że prawdziwa moc polega na cierpliwości i strategicznym ograniczeniu. Ponder może wydawać się słaby i skromny, ale w prawych rękach może stać się siłą nie do powstrzymania. Podejście Capablanki pokazuje nam, że nie musimy krzyczeć, aby być wysłuchanym, Nie musimy spieszyć się, aby odnieść sukces. Czasami największe ruchy to te, które robimy powoli, stale i z pełną świadomością ich długoterminowego wpływu. Mistrzostwa szachownictwa Capablanki uczy nas, że powolna dominacja nie polega na bezczynności, to o celowym ruchu. Podróż pionka, choć na pierwszy rzut oka powolna i nietypowa, może całkowicie zmienić grę. Podobnie jak nasze ciche wysiłki mogą prowadzić do monumentalnych zmian w naszym życiu. W dalszym ciągu odkrywamy umysł mistrza stratega. Zobaczymy, jak to powolne, celowe podejście można również zobaczyć w blasku i szaleństwie sztuki Bobby'ego Fischera. Ale na razie możemy zastanowić się, w jaki sposób ciche mistrzostwo Capablanki, jego pacjent, prawie niewidoczna kontrola nad grą, przypomina nam o sile strategicznej spokojnej dominacji. Życie Bobby'ego Fischera było mieszanką geniuszu i szaleństwa, wiru blasku, który przeciwstawił się konwencjonalnym zasadom szachów i społeczeństwa. Fischer, często postrzegany jako cudowny we wczesnych latach, wkrótce stał się czymś więcej zbuntowaną siłą, która kwestionowała nie tylko struktury szachów, ale także systemy, które starały się go kontrolować. Relacje Fischera z grą szachów, podobnie jak pionka powstającego z zapomnienia, były skomplikowane i pełne napięcia. Zaczął jako młody, nieznany gracz, ale poprzez czystą błyskotliwość i nieustępliwą obsesję na punkcie gry szybko podniósł szachy, obalając mistrzów i pobijając rekordy po drodze. Jednak wzrost Fischera nie był zgodny. Był pionkiem, który odmówił pozostania w swojej przypisanej roli. W przeciwieństwie do wielu swoich współczesnych, Fischer odmówił po prostu przyjęcia status quo konkurencyjnej szachy. Nie grał ustalonymi zasadami, nie szanował oczekiwań i nie podążał tradycyjnymi ścieżkami do sukcesu. Odrzucił sam system, który pozwolił mu powstać przede wszystkim. Rebelia Fischera nie narodziła się z miejsca frustracji, ale z intensywnej potrzeby udowodnienia, że on i tylko on może ukształtować swoje przeznaczenie w grze szachowej. Wartość pionka jest ogólnie determinowana przez jego pozycję i potencjał promocji, ale Fischer podniósł ten pomysł na skrajność, zamieniając ideę pionka w coś znacznie bardziej wywrotowego. Nie tylko grał w grę, zmienił to, prowadził nowe strategie, nowe podejścia i nowe sposoby myślenia, które często sprawiają, że jego przeciwnicy starali się nadrobić zaległości. Błyskotliwość Fischera polegała na tym, że w pewnym sensie rozumiał psychologiczną stronę szachów. Dostawałby umysły swoich przeciwników, destabilizując ich, zanim zdążyli odpowiedzieć. Prowadzono nowe strategie, nowe podejścia i nowe sposoby myślenia, które często sprawiły, że jego przeciwnicy starali się nadrobić zaległości.
Błyskotliwość Fischera polegała na tym, że w pewnym sensie rozumiał psychologiczną stronę szachów. Dostałby się w umysłach swoich przeciwników, destabilizując ich, zanim jeszcze wykonali ruch, zakłócając podstawy gry. Jednak bunt Fischera przyniósł koszt jego odmowa dostosowania i jego skłonność do odrzucania wszystkiego, co uznał pod nim, wyobcowało go ze świata szachowego, który kiedyś go podziwiał. Wycofał się z życia publicznego, odmawiając obrony swojego tytułu i stał się kontrowersyjną postacią, która była zarówno czczona, jak i oczerniona. Historia Fischera jest wyraźnym przypomnieniem ceny buntu, kosztu kwestionowania systemu, odmowy bycia kolejnym pionkiem w czyjejś grze. Podczas gdy jego geniusz był niezaprzeczalny, było to również jego zgubne. Odmowa Fischera grania w grę według zasad sprawiła, że jego spuścizna jest skażona przez jego ekscentryczności i niezdolność do połączenia się ze światem poza szachy. Życie i kariera Bobby'ego Fischera odzwierciedlają złożoność podróży pionka. Z definicji pionek jest jednorazowy, zwykły instrument w większej grze. Ale co się stanie, gdy pionek decyduje się na bunt, kiedy odmawia go poświęcenia ze względu na innych? Fischer pokazał nam, że czasami bunt może prowadzić do wielkości, ale może również prowadzić do izolacji i szaleństwa. Jego odmowa gry według zasad ostatecznie zmieniła go z symbolu geniuszu na tragedię. Lombard, który kiedyś się wydawał, został poświęcony, stał się symbolem buntu, zmieniając grę na zawsze. Ale w końcu historia Fischera nas pyta, czy warto? Czy kwestionowanie systemu, odrzucenie zasad jest warte kosztów osobistej? Kiedy zastanawiamy się nad genialną i tragiczną podróżą Bobby'ego Fischera, przypomina nam się złożoność, która określa ludzkie doświadczenie. Podobnie jak pionek, mamy potencjał wielkości, ale pytanie brzmi, jaka jest cena, którą chętnie zapłacimy, aby ją osiągnąć. Podróż Fischera rzuca nam wyzwanie, abyśmy zastanowili się nad równowagą między buntem a zgodnością, między geniuszem a szaleństwem oraz między graniem przez zasady, a całkowicie przepisywaniem zasad. Gdy idziemy naprzód w życiu, musimy zadać sobie pytanie, czy gramy w grę, czy zmieniamy grę. Jeśli uważasz, że ten film jest prowokujący do myślenia, upewnij się, że naciśnij przycisk podobnie i zasubskrybuj Mirror Bycia dla bardziej głębokich nurkowania w filozofii, strategii i ludzkich doświadczeniach. Codziennie badamy nowe spostrzeżenia, a Twoje wsparcie oznacza dla nas świat. Nie zapomnij włączyć powiadomień, aby nigdy nie przegapić nowego filmu. Dołącz do naszej rozwijającej się społeczności i kontynuujmy wspólne tajemnice życia.